Witajcie, rodacy, witajcie moi przyjaciele, witajcie wy wszyscy, którzy nie tylko czujecie się Polakami, ale widać po was, że nie wyrwano was z polskich korzeni. To jest bardzo ważne. Ostatnio powiedział, uświadomił mi to pan Stanisław Srokowski, jakże też związany z naszym środowiskiem. Mówi, zobacz, ilu Polaków po drugiej wojnie światowej zostało wyrwanych z polskich korzeni, które przez setki lat były kultywowane, choćby właśnie tam na Kresach. To była gruba kreska, która oddzieliła nas od naszej Polski. I my tu o nią właśnie dziś walczymy. O kontynuację tej wielkiej, pięknej naszej Polski, w której czujemy się jak w domu. A jak się czujemy naprawdę teraz, to widać po, po pierwsze tych pustkach, których widzowie nie widzą, ale my zdajemy sobie sprawę, że jest nas niewielu, ale nie aż tak niewielu. Trochę przejdę do metafizyki. Słuchajcie, piękny pomnik za mną powstańców warszawskich. Ja chcę wierzyć, że ich duchy są z nami, że ich dusze patrzą na nas. Nie tych uzurpatorów, którzy tam rok czterdziesty czwarty oni się dopiero rodzili, a dziś zakładają kombatanckie mundury i nas pouczają, co to jest tolerancja, co to jest mowa nienawiści. Nie, tych ludzi, tych, dla których oddać życie za Polskę było tak oczywistym, że nie wahali się. Kiedy miałem okazję rozmawiać z prezesem Listowskim w słynnym spotkaniu w Falentach, tu pod Warszawą, kiedy mówiliśmy o tym, jak dzisiejszy dzień będzie wyglądać, powiedziałem takie zdanie. Słuchajcie, polskich dusz, kresowiaków były przecież miliony. Te dusze przekładają się na miliony polskich domów, kompletnie nieświadomych swojego pochodzenia, nieświadomych tego, gdzie ich ród. Dlaczego o tym wspominam? Bo pamiętam też, wybaczcie mi porównanie, pewien rabin z niejakiej sekty Chabad Lubawicz swego czasu powiedział, że trzeba budzić żydowskie dusze w Polakach. Co miał na myśli, to jego sprawa. Ja uważam, że naszym zadaniem jest budzić polskie dusze w Polakach. I teraz króciutka lekcja historii w ramach tego budzenia dusz. Jakże cudownie mnie przemawiać dziś tu, w tym miejscu, proszę Państwa. Miejscu dedykowanym powstańcom warszawskim, choć dzisiaj pamiętamy przede wszystkim o naszych Kresach i Wołyniu, ale to, co się zdarzyło na Kresach, miało bezpośrednie przełożenie potem w Powstaniu Warszawskim, dlatego że oni też ginęli z rąk Ukraińców. Więc krótka lekcja historii.
Zapisałem sobie, żeby niczego nie pominąć. Te losy były aż tak pogmatwane. Kiedy wybuchło Powstanie Warszawskie, zryw narodowy okupiony jakże wielką, ciężką daniną krwi Polaków, to choć widzieliśmy niemieckie mundury, nie wszyscy z nich byli Niemcami. Oj, dużo było też i Ukraińców. Ukraińcy stanowili Straż Pawiaka. Było sporo kompanii ukraińskich wchodzących w skład różnych dywizji S S. Ukraińcy w sile około stu pięćdziesięciu ludzi byli w niejakim Schutzpolizei. Duży odsetek Ukraińców był także w licznych kompaniach i dywizjach kozackich. Ukraińcy byli także w takim słynnym pułku Rona, który mówi się, że to byli Rosjanie walczący za Hitlera. Tam byli też Ukraińcy. To, że dzisiaj łatwiej nam mówić, że Rosjanie byli po jednej i po drugiej stronie, to nie znaczy, że my tej historii nie znamy i że tak trudno dotrzeć do akt. Byli także w oddziale nie tylko esesmanów, ale i bandytów, niejakiego Dirlewangera. To jest oddział rekrutowany z więźniów, z przestępców, z morderców i tam też spora reprezentacja Ukraińców. Ale to wszystko mało. Był przede wszystkim w Warszawie powstańczej słynny Legion Wołyński. I to byli dokładnie ci sami, którzy mordowali rok wcześniej naszych przodków w Małopolsce i na Wołyniu, tam na naszych Kresach. Więc to nie tylko Wołyń. I jakby tego było jeszcze mało. Często jest powtarzana, wymieniana dywizja S S Galizien. Jej wtedy już nie było w Warszawie, dlatego że wcześniej została rozbita. Ale to nie znaczy, że ci ludzie się rozpłynęli w powietrzu. Około dwustu Ukraińców w ramach różnych dywizji S S też było tu w Warszawie właśnie po dywizji S S Galizien. I jeszcze jedna absolutna ciekawostka dla mnie. Czy wy wiecie, że Hitler nie chciał Ukraińców w S S? Oni się sami zgłaszali. To jest kluczowe. Niemcy odrzucili ze trzydzieści tysięcy Ukraińców. Powiedzieli nie. Sam Hitler mówił, nie chcę tej swołoczy. Oni sami chcieli udowodnić swą wartość i przydatność dla armii niemieckiej. Oni sami mówili, ja tu cytuję, nikt mi nie zarzuci żadnej mowy nienawiści, że oni nie będą po żadnych Schutzpolizei czy innych pułkach, strażach, milicjach Oni chcą walczyć! Oni chcą walczyć z Rosją, oni chcą udowodnić swą przydatność. I jakże się w tym sprawdzili. Tu w powstańczej Warszawie Ukraińcy niechętnie może i szukali walki, ale szukali bojów, gwałtów, rozbojów. Oni tu gwałcili, rabowali, palili nie tylko przez cały okres Powstania Warszawskiego, ale i po, kiedy Warszawa upadła, oni pierwsi byli do plądrowania tego miasta, do wywożenia z niego co się dało. I jak powiedziałem, wszystko to było oparte na tym, że oni chcieli walczyć z Rosją. I ja tu widzę właśnie uzasadnienie, dlaczego obecne władze Polski tak chętnie wybielają te zbrodnie ukraińskie. Bo oni uważają, zresztą to chyba Roman Dmowski powiedział, że są ludzie w Polsce, którzy bardziej nienawidzą Rosji niż kochają Polskę. I to jest właśnie obecny rząd, który z najgorszym diabłem pójdzie, byle na Moskala. Sam prezydent Duda w ubiegłym roku powiedział coś takiego. U P A to byli mordercy, ale dla nich to byli bohaterzy, skracając. Więc panie prezydencie, panie prezydencie Duda, rzekomo prezydencie Rzeczypospolitej Polskiej, jeśli widzisz to i definiujesz, że to byli mordercy Polaków, to jak możesz apelować do Polaków o zrozumienie? Jak możesz godzić się na to, by tam na Ukrainie stawiali im pomniki? Jak możesz pozwalać na to, byśmy mieli sojusz z państwem, który czci naszych morderców? Jak możesz Polaków zachęcać do tego, żebyśmy się pogodzili z ludźmi, którzy mówią: bandyci z U P A to byli wspaniali ludzie, bo walczyli z Rosją. Zanim z Rosją walczyli z Polakami, mordowali Żydów, mordowali innych Słowian. Ale ta walka z Rosją chyba tu niektórym przesłania oczy. I słyszymy na przykład z ust premiera Morawieckiego, że on nie spocznie, dopóki Wołyń nie zostanie rozliczony, nie zostanie wyjaśniony. I co widzimy na pokrycie tych słów? Te wspomniane tutaj dwa montowane gdzieś na kolanie kije zbite razem ze sobą. Ja uważam, że te kije w formie krzyża są potwarzą dla Polaków, dlatego że krzyż w tej formie, taki właśnie, to symbol dla Ukraińców, że za tydzień może już go tam nie być. Bo kto zwróci uwagę, że kilku kijów w polu brakuje?
Cały czas ta walka z Rosją wmawiana nam jako priorytet naszego państwa. Słusznie Marta Czech zauważyła, przede mną tutaj przemawiając, że możemy się czuć tak, jakby władze Ukrainy miały swoją reprezentację tam w Kijowie i tu w Warszawie. Dlatego, że to niewyobrażalne, iż my tutaj, Polacy, ludzie z domów kresowych, z domów patriotycznych, z polskimi korzeniami, upominający się o naszych przodków, których kości walają się gdzieś po Ukrainie, jesteśmy wyszydzani, rugowani, sekowani, obrażani. Kpią z nas, chcą nam głos odbierać, chcą nas najlepiej zamknąć. Zaś oni, ci, którzy na salonach władzę sprawują, agitują tu za wojną. Tu nie ma nigdy i nie było hasła dążmy do pokoju, dążmy do tego, żeby zakończyć za wszelką cenę tę przeklętą wojnę. Ich to nie interesuje po prostu. Zobaczcie, jaki paradoks historii. My, naród, chciałoby się powiedzieć za klasykiem. My tutaj apelujemy nie o zemstę, nie o odwet. O to, żeby nasi przodkowie godnie spoczęli w ziemi, a zbrodniarze zostali osądzeni choćby po śmierci. Tymczasem nie wiem, czy wy wiecie, że na Ukrainie dziś stoją groby zadbane, całe cmentarze esesmanów, których w ostatnich tygodniach wojny przemianowano na jakąś tam pierwszą ukraińską armię czy coś takiego, z tej dywizji S S Galizien. I Ukraińcy potrafią mówić rzeczy, że to są nasi żołnierze, którzy nigdy się nie zhańbili żadną zbrodnią wojenną, mimo że to są ludzie, którzy przez całą wojnę popełniali zbrodnie wojenne. Przez ostatnie tygodnie wojny może nie dane im było, nie zdążyli. Ale dziś to prowadzi do słów takich, jak powiedział prezydent Zełenski. My jesteśmy narodem pokojowym, my Ukraińcy w sensie. My nie mamy żadnych zbrodni na koncie. Takie słowa afirmuje prezydent państwa, które uważamy za sojusznicze. To jest po prostu niepojęte. I na koniec jeszcze powiem jedną rzecz a propos tych naszych rzekomo władz. A gdzie byli dzisiaj? Gdzie była rzekomo nasza Polska tego konkretnego dnia? Gdzie były media? Gdzie było wojsko? Gdzie była jakakolwiek reprezentacja obecnego rządu? Rozpłynęli się, bo dziś o Wołyniu to nie dobra mówić. To jest sprawdzian na lojalność wobec państwa. Kto zaciśnie zęby i się nie odważy, ten może dostąpi jakichś zaszczytów. Tak już bywało.
Tak było w P R L u, gdy ktoś się odważył powiedzieć o Katyniu. Dziś takim Katyniem jest Wołyń. I tylko jedno się nie zmienia, że zarówno wtedy, jak i dziś rządzą nami pachołki naszych oprawców.